Problem pustych ścian dotyka nawet co dziesiąte wnętrze. Wiele osób szuka pomocy w architekturze alternatywnej w postaci wielokolorowych dekoracji, gigantycznych napisów na ścianach, a nawet ogromnych obrazach. Jednak takie dekorowanie jest często jedynie leczeniem objawów chorób związanych z wnętrzami, a nie ich przyczyn, które mają przeważnie wiele źródeł. Cześć, tu Filip.
I Róża.
Jesteśmy małżeństwem projektantów mebli i wnętrz i od ponad 10 lat zajmujemy się wnętrzami.
W tym nagraniu powiemy Wam o 5 najczęstszych powodach powstawania efektu pustej ściany. Doradzimy Wam także, jak sobie z tym efektem poradzić.
Czym jest efekt pustej ściany? Zgodnie z definicją zamieszczoną na portalu Twoje Pierwsze Mieszkanie, efekt pustej ściany to efekt powstały na skutek niewłaściwego zagospodarowania przestrzeni we wnętrzu, przez co wzrok skupia się nadmiernie na jednej ze ścian.
Więc jeśli w swoim mieszkaniu nie macie dekoracji na ścianie, ale pustka nie dominuje stylistyki Waszego wnętrza, to macie po prostu zwykłą ścianę. Natomiast jeśli pusta ściana nie daje Wam spokoju, to sprawdźcie, czy nie dotknął Was efekt pustej ściany.
Wymiary nie do pary. Podstawową przyczyną powstawania efektu pustej ściany jest źle dobrana wielkość mebli do wnętrza. Meble mogą być zarówno za małe, jak i za duże. Jednak w obu przypadkach powodują wystąpienie niechcianego efektu pustej ściany. Najczęściej ten efekt widujemy przy zbyt małych meblach, np. na ścianie za kanapą, komodą, konsolą czy wokół zabudowy RTV. Niewłaściwa proporcja mebli do ściany powoduje zdominowanie wnętrza przez tło, jakim powinna być nasza ściana. Natomiast w przypadku zbyt dużych mebli efekt powstaje inaczej. Zazwyczaj takie pomieszczenie jest tak zatłoczone meblami, że wolny fragment ściany jest niczym promień słońca, który oślepia. W takim przypadku to meble przytłaczają wnętrze i nasz wzrok, szukając oddechu, skupia się na jedynej wolnej ścianie. Dekoracyjna bomba. Nie tylko wielkość mebli ma znaczenie, ale również liczba elementów w danym pomieszczeniu. Specjalnie mówimy tu o elementach, ponieważ o ile często zwracamy uwagę na meble i zachowujemy w ich ilości umiar, o tyle z drobiazgami potrafimy naprawdę zaszaleć. Drobiazgi, które mogą znacząco wpłynąć na odbiór wnętrza, to wszystkie elementy ozdobne w postaci dywaników, bieżników, świeczek, wazonów, kwiatów, obrazów, zegarów, porcelanowych ozdób oraz wszystkich innych, mniejszych czy większych zdobień. Ponieważ w takim wnętrzu jesteśmy zewsząd bombardowani dekoracyjnymi bodźcami, to naturalne, że nasz wzrok poszukuje w nim spokojnej dla siebie niszy.
Przeładowanym bodźcami i dekoracjami wnętrza pusta ściana przyciąga nasz wzrok, stając się najmilszą ozdobą.
Stylistyczny chaos.
Gdyby wnętrze było książką, to styl byłby jej fabułą. Bez fabuły mamy tylko rozrzucane rozdziały, tak jak bez stylu we wnętrzu mamy tylko poukładane meble.
Tak, styl to spoiwo i łącznik elementów naszego wnętrza. Dlatego, gdy na ścianie pojawi się buntownik nie z naszego wyboru, to może przyczynić się do powstania efektu pustej ściany oraz innych dekoracyjnych powikłań. Są style, które lubią przestrzeń i puste ściany oraz takie, które lubią dekoracje. Na tym etapie najczęstszym błędem jest mylenie potrzeb naszego wnętrza. Gdy potrzebuje spokoju, zaczynamy je dekorować, a gdy desperacko prosi o zdobienia, to słuchać go wcale nie chcemy.
Dlatego próba łączenia różnych stylów we wnętrzu za pomocą tylko dekoracji na ścianie to bardzo ryzykowny zabieg, który częściej zamiast leczyć prowadzi do bardzo niebezpiecznych stylistycznych powikłań.
Brak głównego bohatera.
Jeśli styl jest fabułą, to element wyróżniający jest jego zwrotem akcji, który przyprawia nas o rumieniec i opad szczęki.
Uwielbiam książki o Harrym Potterze, jednak to zwieńczenie historii Snape'a, a nie Harry'ego, wywróciło mój mugolski świat do góry nogami.
Bez takich zwrotów akcji książka nadal byłaby dobra, ale to zwrot zapewnia jej ten blask i dożywotnią pamięć.
Spróbuj spojrzeć na swoje wnętrze nieco szerzej, jak na opowieść. I teraz powiedz, jaką historię przedstawia to wnętrze? Gdy wyjdziemy poza sztywne ramy mebli i ścian, możemy we wnętrzach dostrzec znacznie więcej. Dlatego ważne jest, abyście w przypadku wystąpienia efektu pustej ściany zastanowili się, czy problem rzeczywiście tkwi tylko w ścianie.
Oczywiście w kontekście dekoracji wnętrz nie chodzi o to, żeby każdy z elementów był z innej bajki. Dekoracje mają współgrać z wnętrzem, jednocześnie wyróżniając się na jego tle.
Takim najprostszym przykładem wprowadzenia głównego bohatera do wnętrza będzie na przykład wyróżniająca się lampa. Oczywiście może to być również jedna dekoracja, fotel w nietypowym kolorze lub coś bardziej subtelnego, ale nadal znaczącego. Dlatego przed przystąpieniem do dekorowania ścian sprawdźcie najpierw, czy waszemu wnętrzu nie brakuje głównego bohatera.
A jak to sprawdzić? Możesz na przykład zadzwonić do swojej koleżanki i zapytać ją, co podoba jej się w Twoim wnętrzu. Jeśli powie Ci, że wszystko, to fajnie, masz super koleżankę, ale prawdopodobnie w Twoim wnętrzu brakuje głównego bohatera.
Ktoś ci wmówił, że pusta ściana to problem.
O, jak tu smutno. Powinnaś coś powiesić.
Wiesz, co by tu pasowało? Ten wielki obraz, który wam daliśmy na ślub.
Jakoś tak Biednie na tej ścianie twojej.
Żółty? Serio?
Ale co to białą ścianę zostawiłaś? To tapetę trzeba było dać, przecież to się brudzić będzie.
Nikt nie jest całkowicie odporny na wpływy innych. Niestety czasami się zdarza, że gdy odwiedzają nas znajomi lub rodzina, możemy usłyszeć kilka uszczypliwości dotyczących naszego mieszkania. Dla jednych tylko ich wnętrze jest wyznacznikiem gustu i stylu, a inni naprawdę wierzą, że robią dobrze, tłumacząc nam, dlaczego ściana bez dekoracji to biedna lub smutna ściana. Jednak wnętrze tworzysz dla siebie, a nie dla innych. I zawsze znajdzie się ktoś, komu to czy tamto będzie przeszkadzać. Dlatego, jeśli czujesz, że jest w porządku, że tobie się podoba, to absolutnie niczego nie zmieniaj.
Nie ma nic złego w pustej ścianie, w ścianie bez dekoracji. Dekoracja to sztuka, w której czasami mniej znaczy więcej.
Natomiast efekt pustej ściany jest objawem pewnej choroby wnętrza. Dlatego dekorowanie takich ścian jest tylko leczeniem objawów tych chorób, a nie przyczyn ich powstawania. Sztuka designu polega na rezygnacji z rzeczy zbędnych. Tak się tworzy doskonałe projekty. Niezależnie, czy będzie to burzliwy styl glamour, nieco przaśny styl wiejski, czy ikeowski styl skandynawski. A jak się czują wasze ściany? Dajcie nam znać w komentarzu.
Dlatego dekorujmy swoje ściany z głową. Dobra dekoracja jest lekka i nie przytłacza. Stylowa dekoracja je uzupełnia. Jednak ta najlepsza jest wtedy, gdy po prostu nam się podoba.
Trochę tu pusto? Moglibyście zasubskrybować nasz kanał?